Duszę kota. Daj lajka albo uduszę tego kota. Uduszę go.
Mikołaj wrócił. Jezu.
Gdzie są k***a King Popsy? Ej!
Dobra. Wszystko wiem. Co to?
Zaunbany.
Nie. Zaunbany? Oho, memik.
No memik to widzisz.
Niezły memik. Mamon się nie uśmiechnął, słaby mem zrobiłeś.
Nie wiem, no ja się więcej po ludziach troszkę spodziewałem, wiesz, że normalni będą, no kurwa, internetem, ale...
No... Idź lepiej, bo się zdenerwuję zaraz.
What do you want to play?
Play me some good music to drive a car in the night.
Okay, playing Minecraft style from Haji Laji Podcast.
Nic lepszego mnie nie mogło spotkać!
Widzisz grę?
No fajnie, że tu ludzie można odwiedzać.
Czekaliście tu?
Czy nie chcesz?
Nie? Nie wiem, wiesz,
Na pewno.
Zadbaliśmy, żebyś się w domu poczuł, nie chcesz?
Ta.
Nie.
Siemano.
No dobra.
Weekend ze mną, baby, nie skończy się. Ti amo, kocham cię, mała, gdzie jesteś, gdzie? Trzymaj mnie za rękę, polecimy w rejs.
Mariano! Bandura w dziwko dawaj! Ale szmaty, ale dobra, jest rozwódka!
Czy polecam myć okna mopem? Chyba mi się zdarzyło nawet. <laughs> Ja żeby usta nie były suche, obstawię. A, to ja jestem na górze. <laughs> Jeszcze. A, pomadka. Oj. Jezus Maria. Co ty kurwa robisz, człowieku?
Siema, co tam?
Chciałem powiedzieć wam, że komenda jest tam, koleżko. Co tam? Słucham? Słucham? Komenda jest tam, kolego. Nie rozumiem. Komenda jest na tą stronę, kolego. Ale ja tam nie idę, spokojnie. Nie? Dzisiaj nie?
Ale czemu to robisz?
No musi coś zrobić.
Ale nie, w sensie czemu to robisz?
Chciałem powiedzieć
No nie, ale po co coś do
Morins podarował 5 złotych. Mamon, pozdrowisz kolegę Tupsona, który oglądał Erla?
No to za... To idź proszę. Dobra.
Może nie myśl, Julka. Nie myśl. Po prostu do it. Ah! Dobra. No O! Jest! Tak!
Nerci, wszystko w rękach Malpsa, 20 sekund, niewiele czasu ma i to będzie problem, bomba wypadła, 19 sekund, Malps trafia, tym razem Nerc troszkę za bardzo agresywnie. Jeszcze fejkuje planta, Malps, teraz wyjście z kuchni, słyszy to wszystko, Malps wydaje się, o, Malps, jeden! Jakie to było dobre! Jakie to było dobre ze strony Malpsa, 1 na 3 w dogrywce!
100%. Jak ktoś nie wziął... Elo Luki, frajerku.
Jest to symbolicznie wpierdalać.
A to jest bez kości?
No.
A to ma kości.
No.
Weź chusteczkę, człowieku. Tu masz chusteczkę. Mam całe z kością do gęby.
Dziękuję. Co to jest?
Co to jest?
Ziemniaka dali mamonowi.
No tak,
Suchar. A te są jakieś... Zamaskowany.
Ja cię oszukam. Co jest? O kurwa, specjalny składnik? O kurwa.
Off angle są. O kurwa. Upgrade. Ej! Ej, no kurwa, kto to jest? Ja jaki kamper!
Te bobki mają potencjał po to, żeby wrzucać do środka.
No Karrigan jeszcze teraz będzie miał szansę, rywale skracają środek, tu dwóch Przeciwników Bokiem, jakim cudem trafił Huntera?
Co? Co?
Serio powiedziałeś, żebyś krokodyla
No to...
A kiedy to powiedziałeś?
Niedawno. Teraz prawie.
Jak kurwa krokodyla?
No normalnie.
Ale nie wiesz, jak smakuje. Tak samo jak nie wiesz, jak ślimok smakuje.
No ale bym zjadł krokodyla.
A żyrafę?
Nie.
A ucho goblina?
Też nie.
Ole bym wypił na plecy. Ty nagle mi zahamowała, palca wybiłem, kurwa. Jaka hulajnoga, sama ole zahamowała. Ty na pysk prawie poleciałem.
Jesteś piękna i masz nie za dobry wpływ na mnie. Gdybyś wiedziała, co myślę, byś się bała, skarbie. Nie ta sama głowa, odkąd poleżałem na dnie. Gdybym przespał szansę, no to by mnie przykrył kamień. Jesteś piękna i masz nie za dobry wpływ na mnie. Gdybyś wiedziała, co myślę, byś się bała, skarbie. Nie ta sama głowa.